Drodzy rodzice, piosenek było już wiele, dlatego tym krótkim filmikiem chcielibyśmy Wam podziękować za cały trud włożony w nasze wychowanie, choć wiemy, że żadne słowa tego nie oddadzą, co dla nas zrobiliście.
Przede wszystkim dziękujemy Wam za to, że dzięki Waszym wskazówkom spotkaliśmy się na naszej wspólnej drodze i teraz jesteśmy tutaj wszyscy, żeby wspólnie ją świętować.
I've seen fathers running for the prodigal sons. I've seen the nooses empty and the chains undone. I've seen beggars leaving their crumbs of bread. I've seen orphans dancing with crowns on their heads.
Droga mamo, nasze życie było zawrotne. Pomimo tego dom tętnił życiem i był wypełniony miłością. Zaraziłaś mnie miłością do muzyki, e, dlatego też mogłam spełniać swoje pasje i marzenia. Dziękuję Ci, że zawsze we mnie wierzyłaś i nigdy nie pozwoliłaś mi się poddać. Dziękuję Ci za setki namalowanych i wyciętych księżniczek Sisi i za Twoją cierpliwość, którą w tamtym czasie okazywałaś. Zawsze powtarzałaś, że kuchnia jest sercem domu, gdzie rodzina może wspólnie zjeść posiłek, a niedzielny obiad od zawsze był świętością. Jest to rada, którą zawsze będę pielęgnować w naszym przyszłym domu. Dziękuję Ci za tradycję, ubieranie choinki dopiero w Wigilię i śpiewanie kolęd do późnych godzin nocnych. Już zawsze będę zbierała zamówienia na makowce wśród moich sióstr. No właśnie, moje siostry, za nie dziękuję Ci najbardziej. Tak jak zawsze nam powtarzałaś, rodzeństwo ma się tylko jedno, więc nie możemy się kłócić.
Nazywam się Urszula, będę śpiewać Ulalala. O nie, ja Ula, bo ja nie będę mogła śpiewać. Nie może. Po co ja idę spać? Sama jest.
Teraz już jako dorosła osoba rozumiem, jak ważne były Twoje słowa, które zawsze nam powtarzałaś, gdy tylko się kłóciłyśmy. A jak na siostry przystało, toczyłyśmy odwieczny bój. Dziękuję, że mogłam z Tobą rozmawiać o wszystkim i powiedzieć najgorszą prawdę bez obawy, że będziesz mnie oceniać. Pokazałaś mi, jak być silną kobietą, która poradzi sobie nawet w najgorszych chwilach. Tak jak Ty. Kocham Cię, mamo. Tato, choć już Cię z nami nie ma, dziękuję Ci za to, że byłeś i wiele mnie nauczyłeś. Zawsze będziesz w moim sercu.
Kochani rodzice, dziękuję Wam za cały trud włożony w moje wychowanie, za cierpliwość i stalowe nerwy, za czułość, cierpliwość i miłość. Dziękuję Wam za wspólne wyprawy, te bliższe i dalsze, poznawanie nowych miejsc. Dziękuję Wam za same dobre rady, których nie zawsze słuchałem. Dziękuję za to, że zawsze mogę na Was liczyć, czy za to, że zawsze mogę z Wami porozmawiać o problemach i radościach. Dziękuję, że zawsze staracie się mnie zrozumieć, choć wiem, że w wielu kwestiach nie zgadzacie się do końca z moimi decyzjami. Dziękuję Wam za Kajlę i Janka, bo bez nich byłoby nudno. Mamo, dziękuję Ci za wszystko, za to, że jesteś, zawsze trzymasz rękę na pulsie, za to, że dom był zawsze wymarzonym domem i za najlepszą kuchnię na świecie. Tato, dziękuję Ci za wszystkie cenne porady i sztukę majsterkowania, naukę jazdy samochodem. Dziękuję za to, że w domu nigdy niczego nie brakowało, a to dzięki Twojej ciężkiej pracy. Jesteście moimi rodzicami, ale również przyjaciółmi, z którymi uwielbiam spędzać czas. Dziękuję Wam za wszystko.
You've always been my firstborn. You've always been my prize. Creation has been groaning for the waking of your eyes.
Kochani rodzice, Wasze rady na zawsze zostaną nam w sercach i zawsze będziemy je pielęgnować, aby nasz dom był zawsze pełen dobrych wartości i miłości. Z całego serca Wam za wszystko bardzo dziękujemy.
All hope springs up from the ground.